Siemaneczko, z tej strony Kuzonek, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia dwa na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać wam cały temat przecieków, jak na nich zarobić, skąd o nich wiedzieć, jak po prostu zyskać na przewadze tym, że będziecie wiedzieć o informacji o danych kartach i generalnie cały temat o tych przeciekach wam dzisiaj poruszę w dzisiejszym odcinku. Ale standardowo zanim zaczniemy, każdy z was, każdy nowy widz może teraz zostawić subskrypcję, a każda osoba, która mnie już oglądała, jak i w sumie te nowe też mogą zostawić, mogą, możecie zostawić łapeczkę w górę, będzie mi naprawdę bardzo, ale to bardzo miło, bo docenicie to, co dla was robię. I oczywiście możecie wpadać na Discorda, który teraz wam się wyświetla na ekranie, macie zaproszenie do niego w opisie. To jest Discord poświęcony tematyce FIFA, również na nim możecie kupić rangę FIFA, dzięki której po prostu dostaniecie różne metody na zarobek, różne inwestycje i nie tylko wszystkie przecieki, ale też tam pokazuję, jak na przeciekach zarobić, więc jeżeli chcecie zarobić coinsy, to możecie chętnie wpadać, możecie zakupić tam rangę FIFA, jest to dla chętnych. I myślę, że nie będę tutaj robił już dłuższego wstępu, tylko chciałbym jeszcze wam powiedzieć, co to są w ogóle przecieki, bo może są takie osoby, które nie wiedzą, a więc przecieki są to dokładne informacje o kartach, które nie pojawiły się jeszcze w grze, a pojawią się w niedalekiej przyszłości. I jakby dostajemy te informacje od osób, które zajmują się odczytywaniem kodu gry. No i myślę, że dalej się tu nie będę zagnę-, zagłębiał jakby w tą definicję i tak dalej, tylko wszystko pokażę wam w dalszej części odcinka. No i ja FIFA dzisiaj odpaliłem tylko, żeby zacząć ten odcinek, ponieważ tak naprawdę wszystko będzie się działo na Twitterze, wszystko będę robił na internecie. A więc dobra, jak już przeszliśmy do Twittera, to tak jak widzicie, mam tutaj takie swoje specjalne konto na Twitterze stworzone tylko po to właśnie, żeby obserwować wszystkie rzeczy związane z Fifą. Ja sobie obserwuję tutaj siedem, sześć profili, jak widzicie. Oczywiście Robercik zasługuje na followka, więc tego followka mu zostawiłem. A oprócz niego obserwuję sobie takie cztery profile tutaj związane właśnie z przeciekami, z różnymi takimi, można powiedzieć w sumie metodami na zarobek, chociaż tamtych metod aż tak bardzo nie ma. Głównie są to profile poświęcone jakby właśnie tym przeciekom i tak dalej, więc sobie je obserwuję. Oczywiście zachęcam was, że, jak, że jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi przeciekami i tak dalej, to sobie możecie te profile zaobserwować. Oczywiście tych profili naprawdę jest mnóstwo na całym Twitterze, więc nieważne kogo obserwujecie, ważne, żeby ta osoba była zaufana, bo naprawdę przecieków wszędzie jest dużo, czy to na TikToku, czy to na Instagramie jest tych rzeczy mnóstwo. Ja osobiście polecam wam jednak Twittera, bo tutaj wydaje się być to info zawsze najbardziej jakby zaufane, jednak ja uważam, że nieważne jakby gdzie tych, gdzie te przecieki widzicie, ważne od kogo, ważne, żeby ta osoba była zaufana, więc jeżeli na przykład znajdziecie sobie jakąś nową osobę, która zajmuje się tematyką po prostu na swoich socjalach, tematyką przecieków, to sobie na przykład sprawdźcie jego stare przecieki, o czym one były, czy się sprawdziły i tak dalej, żebyście po prostu nie inwestowali głupio, bo na przykład czasami może ktoś jakiegoś fejka puścić i po prostu zainwestujecie i stracicie. No i tak jak mówię, po prostu albo sobie sprawdźcie kilka dni wstecz, czy przecieki się sprawdziły, albo sobie zanim zainwestujecie, to poczekajcie kilka dni, żeby zobaczyć, czy te przecieki się tej osobie sprawdzają.
No i jeszcze raz powtórzę, nieważne czy to TikTok, czy Instagram, czy Twitter, ważne, żeby osoba była zaufana. Ja sobie teraz pozwolę odpalić któreś z tych trzech kont, no nie wiem, tu sobie odpaliłem już przed chwilą tutaj jednego ziomeczka, drugiego i trzeciego, to naprawdę nie ma znaczenia i tak dalej, bo generalnie tematyka na tych wszystkich profilach jest taka sama, krąży ona tutaj oczywiście wokół tych wszystkich kart teraz Winter Wildcards, ponieważ taki mamy teraz event w grze. I tak jak ja mówiłem, ja sobie obserwuję tych profili kilka, jednak zawsze na tych profilach pra- praktycznie pojawia się to samo, ponieważ jest to sama, ta sama tematyka i jednak zawsze mają bardzo podobne te przecieki. Jak widzicie, pojawiają się tu różne karty związane z tym eventem, które prawdopodobnie jeszcze wejdą do gry, czyli jak Azpilicueta. Ten tutaj ziomeczek wszedł wczoraj do gry i tak dalej. Tutaj macie Dawida, który już się wcześniej pojawił, ale żeby wam udowodnić, że, te, że to wszystko się sprawdza i tak dalej, to zobaczcie, tutaj Donk osiemnastego grudnia dodał info, że tutaj przewidywania tak jakby tego dru- mini drugiej drużyny i tak dalej, no i przewidział tutaj tego Modricia i Davida, Soła, Awara, Pandewa i tak dalej. I Pandew, Soł, Modric i David się już pojawili. Awar prawdopodobnie pojawi się dwudziestego drugiego grudnia, czyli jutro, jak ja to nagrywam, i chyba jutro, jak wy też to oglądacie w sumie. Więc wydaje mi się, że to się powinno sprawdzić, ale co do Awara to jeszcze przejdziemy w dalszej części odcinka. I jak widzicie, tutaj jeszcze Donk siedemnastego grudnia dodał nam taką informację o pierwszym właśnie tej, o pierwszej tej drużynie, która powinna się pojawić. No i jak widzicie, wszystkie tutaj rzeczy są jakby się sprawdziły. Oprócz tego dodał, że będą nowe S B C, które będą pojawiały się codziennie, więc takie są, wszystko się sprawdziło. Że będą e, paczki do zdobycia w S B C jakieś promocyjne, to się sprawdziło. Że będzie S B C o ikonę, również się sprawdziło i tak dalej. No i tutaj nawet przewidział nam jeszcze, znaczy to nie przewidział, tylko w sumie odczytał z kodu gry, bo przewidział to mogłoby się wydawać takie dosyć losowe, a to wszystko nie jest losowe, tylko jest sprawdzone. Jednak pamiętajcie, że nieważne jakby z jakiego profilu patrzycie, to i tak te dziewięćdziesiąt procent szans dajcie sobie na to, że to wszystko się sprawdzi. Jednak tam jakieś minimalne rzeczy mogą się zmienić. No i jak widzicie, tutaj Donkowi akurat wszystko się udało przewidzieć, co będzie za ile tokenów. Jednak ja wam tutaj chcę jeszcze coś pokazać na przykładzie jakiejś konkretnej jednej karty, więc zaraz sobie tą znajdę. Tak jak macie na przykład tutaj tego Lucasa Mourę i Martiala. No i z tego co wiem, yy, czy Martial się już pojawił w grze? Ojojoj, tego nawet nie wiem. Wydaje mi się, że chyba nie, chociaż nie wiem, dobra, mniejsza. Nieważne, czy się pojawił, czy nie, jednak na przykład załóżmy, że macie jakąś zaufaną osobę, bierzecie od niej przecieki i na przykład daje ona wcześniej jakby wygląd całej karty wraz z dokładnymi statystykami, z dokładną pozycją i overallem, to weźcie sobie pod uwagę to, że nieważne jaka to jest osoba i tak dalej, czy ta karta jest już potwierdzona na wielu profilach, czy nie, to jednak niektóre statystyki mogą ulegnąć zmianie. Nie mówię tutaj na przykład o narodowości czy o klubie, no bo to jest rzecz logiczna, że to się nie zmieni, tylko na przykład pozycja lub jakieś minimalne statystyki mogą się zmienić, bo na przykład taki, no nie wiem, załóżmy na przykład taki Sterling, on myślę, że będzie tutaj fajnym przykładem. Jeżeli tutaj w przeciekach jest, że on będzie na prawym skrzydle, to na przykład nie inwestujcie sobie na przykład, nie wiem, milion monet w Walkera, bo wiadomo, że jeżeli taki Sterling wyjdzie, to prawdopodobnie Kyle Walker po prostu podrożeje, bo będzie on dawał mu hyperlinka i tak dalej, bo jego pozycja może się zmienić, może na przykład być Sterling na lewym skrzydle, a może być na przykład na napastniku. I wiadomo, że jak ta karta już tutaj jest y, potwierdzona i tak, i tak dalej, no to prawdopodobnie tak ona będzie występ-, taka, tak będzie ona się prezentowała tutaj w dziewięćdziesięciu procentach, Jednak zawsze ten cień szansy jest, że to coś może się zmienić, więc nie ufajcie nie wiadomo komu i tak dalej. Na przykład tutaj jest Florenzi na prawej obronie, a ja widziałem, że będzie on na innym profilu, gdzieś widziałem go, że będzie on na środkowym pomocniku, więc tego nie wiem akurat, gdzie się pojawi i tak dalej. Yy, też mi się wydawało, że na prawej obronie, ale potem widziałem, że na środku pomocy, więc to też widać jak dwa profile, a tutaj inna pozycja. Tutaj też nie chcę, żeby to wyglądało jakaś reklama czy coś, ale skoro posługuję się tymi profilami tutaj w swoim filmie i tak dalej, to nawet widzicie, że tutaj ten Donk i tak dalej robi od czasu do czasu jakieś giveaway na FIFA Pointsy, więc jeżeli jesteście, to po prostu nawet możecie wygrać jakieś pointsy i tak dalej, więc całkiem spoko opcja, myślę, a nie chcę też być już być taki, że jak się posłużyłem ich profilami, to żeby po prostu ich tutaj minimalnie nie zareklamować. A oprócz tego chciałbym pokazać wam, że tutaj na swoim Discordzie, jak widzicie, dodałem na swoim Discordzie taką graficzkę, oj, wyłączyła mi się i tak dalej. To była grafika dla osób, które właśnie posiadają rangę FIFA, bo jak ktoś jeszcze nie widział, nie słyszał na początku filmu, jeżeli ktoś na przykład y, chciałby zarobić na tych przeciekach, ale jakby nie czuje się pewnie i tak dalej, to oczywiście może wpadać na mojego Discorda, tak jak mówiłem na początku filmu, macie zaproszenie w opisie, tam możecie zakupić rangę FIFA i generalnie ja wam pomogę zarobić coinsy, powiem wam, jak na tych kartach zarabiać, na przeciekach i tak dalej. No i ja tutaj dla wszystkich osób, które posiadają rangę FIFA, wrzuciłem taką grafikę, która pokazuje jakby taki to jest kalendarz adwentowy w S B C, czyli każda karta, która będzie się pojawiała codziennie i tak dalej. No i dziewiętnastego, siedemnastego rzeczywiście wyszedł Zaha, osiemnastego ten Sow, dziewiętnastego Pandew, lecz wczoraj, uwaga, Aouar nie wyszedł. I jak widzicie, na wszystkich profilach pojawiała się praktycznie ta sama grafika. To, że Aouar wyjdzie wczoraj, było potwierdzone i tak dalej, lecz wczoraj ten Aouar się nie pojawił. No i czy dzisiaj pojawi się ten kot, e, Kotca, czy co za, nie wiem jak się czyta, wiecie o kogo chodzi. Wydaje mi się, że powinien się pojawić, a Aouar z tego co widziałem pojawi się dwudziestego drugiego lub dwudziestego trzeciego, więc tak jak powiedziałem, nie wszystko zawsze się sprawdza i tak dalej, więc bądźcie czujni i weźcie to zawsze pod uwagę. No dobra, ale jest jeszcze jedna rzecz, ponieważ na miniaturce powiedziałem wam, pokazałem w sumie, że pokażę wam jak na, jak na tych kartach zarobić, więc zobaczcie, tutaj na profilu tego ziomka nie będę wymawiał, wymawiał nazwy, bo nie chcę tutaj popełnić błędu ani nikogo urazić. Mieliście dokładny przeciek drugiej drużyny, która będzie po prostu w tym evencie, która jeszcze nie wyszła i tak dalej. No i jak widzicie, nie wszystkie te karty tutaj mają potwierdzoną pozycję i tak dalej, bo tylko ten Moreno ma pozycję potwierdzoną, która jest na napastniku, ale inne karty jak Trippier, czy tam Teze, czy Azpilicueta, Alessandrini, Moura, Florenzi, to to już pozycję ich widzieliśmy i Hazarda tak samo. Hazarda tutaj chyba przed chwilą wam nawet pokazywałem, a jak nie, to w filmie przed chwilą, bo ten film nagrywam dwa razy, bo mi się mikrofon wcześniej nie nagrał i prawdopodobnie ten film jest to ostatni właśnie już z taką jakością audio, bo zamówiłem nowy mikrofon, więc w kolejnych odcinkach powinno być lepiej. No i znajdę tego Hazarda i zaraz wam coś pokażę. Dobra, ten Hazard będzie prezentował się prawdopodobnie tak i jeżeli tutaj zaufamy, że wyjdzie on na lewym skrzydle, bo statystyki, no to wiadomo, ma bardzo, bardzo fajne, ale wychodzi na lewym skrzydle, jest z Realu Madryt, czyli żeby na przykład dać mu hyperlinka, żeby był na pełnym zgraniu w formacji załóżmy cztery pięć jeden, bo jest to bardzo często używana formacja do robienia zgrania, no to potrzebowalibyśmy jakiegoś lewego obrońcy z Realu Madryt lub lewego obrońcy Belga z Ligi Hiszpańskiej. No i wtedy mamy takiego Mendiego, który po prostu daje mu hyperlinka. Mendy sam w sobie jest bardzo, ale to bardzo kartą grywalną. No i jak widzicie, aktualnie na rynku chodzi on po dwadzieścia sześć tysięcy, jednak no wieczorem i tak odbije do tych trzydziestu, jeżeli chodzi o P C ta i tak dalej.
No ale fajnie w niego zainwestować moim zdaniem, bo jeżeli Hazard na pewno wyjdzie na lewym skrzydle, no to wtedy Mendy musi urosnąć z ceną. Ja sobie w tego Mendy'ego zainwestowałem, mówiłem fifaczom również, żeby sobie w niego zainwestowali, chociaż zawsze część szansy, że ten Hazard wyjdzie na innej pozycji, jest taka szansa oczywiście. No jednak jeżeli wyjdzie, no to wydaje mi się, że jest to czysty przykład, że Mendy po prostu podrożeje, a jeżeli chodzi o takie przykłady, które się już sprawdziły, to na przykład tutaj taki e, Ricardo Chiesa, chociaż w sumie on jeszcze tutaj się nie sprawdził i tak dalej, ale mówiłem o tym Florencji, pokazywałem wam, że może, może Florencji wyjść na prawej obronie, więc przydałby się jakiś prawy skrzydłowy z Włoch, który dawałby mu również hyperlinka. Jest tutaj taki Chiesa, który ostatnio odbił delikatnie z ceną, jak widzicie, może to już dlatego, że ludzie właśnie zobaczyli te przecieki, ale w niego może też warto zainwestować, jeżeli ktoś ma większy budżet, bo wtedy z Florencji fajnie by się zgrywał i tak dalej. No i kolejnym przykładem, znaczy takim w sumie pierwszym przykładem, bo jeszcze tutaj nic nie pokazałem, który się sprawdził, jest Mbabu, ponieważ wczoraj lub przedwczoraj do gry trafił ten Lukebakio, który sam w sobie nie jest jakoś drogi, bo kosztuje trzydzieści cztery tysiące, ale naprawdę statystyki ma bardzo, ale to bardzo fajne. No i zobaczcie, on sam w sobie kosztuje tylko trzydzieści cztery tysiące na rynku, no tam czy czterdzieści, coś w tych okolicach. Natomiast jest na prawym pomocniku, więc fajną kartą z Wolfsburga, która dawałaby mu zgranie, jest Mbabu. Mbabu też dostał właśnie tutaj ostatnio w tym nowym evencie z tutaj Fire i Ice, wiecie o co chodzi, swoją kartę specjalną i one również fajnie odbiły, bo zobaczcie, wyszedł Lukebakio i Mbabu z pięćdziesięciu tysięcy podskoczył do dziewięćdziesięciu, aktualnie spadł, bo dzisiaj jak ja to nagrywam w nocy, pooddawali po prostu karty, bo wiadomo, że był ten bug, że tam przez jeden dzień te karty jakby nie dropiły w swoich specjalnych wersjach. Jeżeli trafiliście Mbabu w wersji złotej rzadkiej, to po prostu oddali wam Mbabu w Ice albo tam no tą drugą wersję i tak dalej, więc sobie posprawdzajcie kluby, jak jeszcze tego nie zrobiliście, ale mniejsza, widzicie, Mbabu podskoczył z ceną jeden jak i drugi, ten Mbabu tutaj podskoczył nawet o te tutaj czterdzieści tysięcy, więc jak widzicie zysk jest, niesam-, zysk jest niesamowity, tylko po prostu trzeba troszeczkę poszukać, poszukać fajnego zgrania, bo jeżeli na przykład taki Lukebakio jest na prawej pomocy, a Mbabu jest na prawej obronie, to bardzo fajnie dają oni sobie zgranie, co zaraz po prostu wam mogę nawet pokazać. Zobaczcie, ustawiacie sobie formację cztery pięć jeden, dajecie Mbabu i Lukebakio, obydwoje po prostu mają dziesięć zgrania, nieważne jaką ligę zrobicie sobie tutaj, nieważne co zrobicie dalej sobie tutaj, oni po prostu mają pełne zgranie, oczywiście zagracie nimi dziesięć meczy, to ich tutaj zgranie wzrośnie do dziesięciu, więc możecie sobie tak grać i starajcie się generalnie szukać takich linków, ponieważ jeżeli w przeciekach widzicie, że jakieś karty mają wyjść po prostu na bocznym skrzydle czy coś, no to wiadomo, że fajnie do niego dobrać obrońcę bocznego, natomiast jeżeli jakaś karta miałaby po prostu wyjść na napastniku czy na pomocniku, to jednak to zgranie ciężej jest zrobić i te karty, które dają jakby hyperlinka bezpośrednio, one tak nie drożeją, jak, jak natomiast, no ja tak jak powiedziałem wcześniej, te karty, które dają sobie bezpośrednio w jakichś formacjach od razu zgranie, to one drożeją bardzo, ale to bardzo. No i co, mam nadzieję, że taki odcinek wam się również spodobał, docencie to, że po prostu nagrałem dla was ten film drugi raz, że jestem troszeczkę chory, jak to dla was nagrywam, więc ta jakość audio mogła być jakaś nie za dobra, ale mimo wszystko zostawcie łapkę w górę, jeżeli możecie. Dla was to niedużo, bo to tylko jedno kliknięcie. Zostawcie suba, to nie pominiecie kolejnych odcinków. Wpadajcie na Discorda, ale to już mówiłem. Życzę wam miłego dnia, wesołych świąt, chociaż pewnie film jeszcze przed świątami się pojawi. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!